Hej, cześć, witajcie z tej strony Kubson i idziemy <clears throat> na lekcję. Niestety. Niestety. I wie, wiecie co? <clears throat> Nie, nie to.
Hi there.
E, he, hello, hello. Um,
You truants disgust me.
takie, no, wyrazy, że tak powiem, no idę do tej klasy, no idę. Dobra, idę. Yy, takie po prostu radość moja, że że tak bardzo się przyjął, przy, przyjęła ta, ta gra, ta seria. No dwa tysiące trzysta i dwa tysiące sześćset łapek na poprzednich odcinkach to jest pff, mózg rozjebany. Najwięcej ever. Kontynuuj. What? What? A, to od... ale faza. Nie, nie. To jest jak ta, ta gra, kurde, czekajcie, raz taka, taka właśnie była. O co chodzi z tą rączką? Speed boost! Tak jest! Tak! Tak! I co teraz, bitch? Gumka jakaś tutaj mi lata. Gumka, rozumiecie? Nie, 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 nie. Zwykła gumka. Uuu, jaką dupeczkę narysowałem. Czekajcie, pozwolicie, że sobie zdejmę zegarek. I przy okazji dostanę piąteczkę.
Certainly captured my character.
Ej, kurde!
Very talented.
Fajna muza swoją drogą. <laughs> Dobra, chodźmy na jakąś misję. Też żeście mi...
Maybe you want to go out sometime?
Uuu.
Hi.
Would the students please deport themselves as little ladies and gentlemen and not monsters?
You like them?
Thank you.
Oh, Jimmy, that's so nice of you.
Nice lip gloss.
Mm.
<laughs> You're so
<laughs>
Itches like crazy down
bad.
Oh, yo.
You paying attention?
Kiss bonus unlocked. Ja chcę na jakąś misję. Też żeście mi pisali, żeby chodzić na...
Another good deed done.
Ever take visitors on a historical tour of the academy?
I know I'm forgetting to do something today.
Na jakie? Na misje poboczne, bo są ciekawe. I żeby przynosić jakieś tam radia czy coś temu gościowi na... To znaczy gościowi za autobusem.
Fight me,
Bo wtedy nas uczy jakichś tam nowych chwytów czy coś w tym stylu. I też żeście mi polecali chodzić na lekcję W F-u. Na co też będziemy chodzić, mi się tak wydaje. Odejdź, paruwo.
I can't tell Mom about that at all.
No, ale w każdym razie.
So mad.
A czekajcie. Eee, wiedziałem, że tak się stanie. Dlaczego kurde na to wlazłem?
Since I've seen you.
Library. Library. Ej, nie chciałem tak, sorry.
Greetings, comrades.
Sorry, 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 odejdź to.
Looks like you failed. You ever get one mil?
Save L G. A, wiem, co to jest za typ. Wiem, wiem, wiem. Dobra. Uratujemy go.
Ew.
Coś tu śmierdzi.
Oh, so, you're the new kid, huh?
No.
Everyone is talking about you.
Oh, are they?
Co ty gadasz?
And what are they saying?
Uh, nothing. Just that you're friends with that sociopath Gary.
Socio what?
Z tym ciotą.
Sociopath, it means... Never mind. Forget I said anything.
Sociopat? To ciota?
I need you to help me.
Wait, you need me to help you?
Nope. Nie.
I've got some library books that need to be returned, but I'm too scared to go to my locker.
Do I look like a librarian?
No, listen, I need your help. Pretend we're friends. Walk with me. I'll pay. <laughs> I'll pay you two bucks.
Two bucks? Are you crazy? Make it five.
Make it five.
No, two bucks?
Great. Five bucks. Let's go, buddy.
Dwu... Dwu C? What? What? Dziwne jest to spolszczenie bardzo, ale wiem, że jakaś grupa też polska będzie robić spolszczenie do, do tej gry, ale nie wiem, czy się wyrobimy.
I always wondered what it'd be like to be big and tough and really stupid.
Chyba wcześniej prze-, przejdę tą grę niż...
Be careful out there.
H E is helium, N E is neon, A R is argon, K R is krypton,
niż, niż, niż um, to, to
Do you really have to
X E is xenon,
spolszczenie wyjdzie.
pee when you get nervous?
R N is radon, these are noble gas.
I do. I get nervous a lot.
How goes it?
Hey, Algernon!
See you later.
I heard you wet your bed again.
A shiftem się bije, zapomniałem.
Just you wait. Okay, you push too far. Let's go.
Dobra.
Hurt him!
Uciekł.
Make him cry!
Help me, guys.
Po kumpli poszedł?
When someone beats up someone who isn't...
O ty kurde. E, to czekajcie, czekajcie.
Done!
Masz petardę w ryj. <laughs>
I just love when someone beats up someone who isn't...
How'd I lose?
Aha, aha, aha.
I've been thinking a lot about wanna be friends?
A, dlaczego oni we dwóch? A, bo ta petarda. No chodź, grubasie, a nie będziesz tutaj darł ryja. Algernon. Co za, za, za imię w ogóle? Czy ktoś tutaj mnie na schodach będzie jeszcze bił, czy dopiero tylko, dopiero tylko w szkole? Chodź, gruby. Idziemy do szkoły.
I've already wet myself once this month.
Na górę!
If I do it again, they'll never let me hear the end of it.
I don't understand why more people don't play R P Gs.
R P G, chodź, a nie będziesz tutaj gadał mi jakieś pierdoły, kurde. Jego chyba trzeba zaprowadzić do klopa, z tego co pa- pamiętam. Chodź, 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 Algie, chodź, chodź, chodź. Przyspiesz trochę. Dobra, ja pierdzielę, tutaj w tym klopie będzie gadał jakieś pierdoły.
Gotta get new sheets again.
Stop tickling me and I'll show Cover me! I'm going in! Hey! Were there two people in that
What?
Hey, Trench said they went into...
stall? Hey, Jimmy, did you ever play Grottos and Gremlins?
Hej, oni byli razem w jednym klopie. <laughs> Ciekawe, co tam się działo. Tysz, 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 tysz.
I can't believe Lola
Zostaw mnie, bo ubiję cię. Masz w tym... Nie.
Why?
A!
Through a straw!
Mój brzuszek.
How did I get that on my pants?
I need a shower!
I never even eat that stuff.
You guys are making me nervous.
O, zobaczcie, nie, nie, nie wszystko zostało przetłumaczone. <laughs> You guys make me nervous. E, mogę coś jeszcze... O.
Good. Oh my God. Thank you.
A, a, dzięki. Mogę cię otworzyć? A mogę cię tam obczaić? Coś podglądnąć? Nie, no stoi sobie po prostu. A tutaj wcześniej to grubaska wyszła. Walcz. Włącz. Wylacz.
Mommy told me to always wash my hands.
Wylacz.
I feel much better now.
Eskortuj do jego szafki, no. Bez kurwa jaj!
Machiavelli's Prince is overrated, she says.
Mogę się włamać do szafki, ale faza. Schowaj się tam teraz, kopnij go w dupę.
Thanks, Jimmy. Here's the cash. I'll tell my mom that not everyone at Bullworth is mean.
Zapomniałeś zasunąć rozporka. Bully respect minus dziesięć. Nerd respect. A weźcie mi napiszcie w komentarzach, jak lepiej iść, czy do...
And done. Yo, get to class!
Dobra, już idę! Zostaw mnie w spokoju.
I haven't told on anyone yet today.
Napiszcie mi, czy... Chociaż nie wiem, to chyba nie ma jakiejś takiej specjalnej różnicy, czy będę... Um, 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 um. Bully czy nerd.
I really love bunnies. They're so nice.
Wiecie, o co chodzi. Chyba że questy, questy na bank są inne. Chociaż i tak myślę, że będę robił więcej. Idziemy chyba teraz na gym. Oj, odbiło mi się. Tak więc chodźmy.
I wish I could go to school seven days a week.
I hope the police got my application. You're absent without leave are starting any minute now.
A! Odejdź! Odejdź! Od... A dlaczego tych no...
You little worm, you better run to
<clears throat> Weź no tych złap, panie.
I have to train harder.
class right now.
Gruby. Odwal się ode mnie. Ja idę na, na lekcję. Athletics.
I think I'm getting emotionally scarred.
Athletics.
Please let me go.
Gramy w kosza?
Feeling good in your safety diaper?
Ziomuś? O nie!
I'm gonna rip out your heart in a minute.
Odejdź ode mnie!
You get used to being a loser.
Mm, dobra. Jebany w drzwi zajebał, kurde. Z bara.
I'm gaining on you, and it's only a matter of time now.
Mogę się włamać do szafek. Później się... W F jeden.
All right, wimps, it's time for some wrestling instruction.
Dobra. Dawaj.
This will require physical contact between you and your opponent.
Jaki gruby.
Don't any of you enjoy it?
Ramianczka ci spadło. Dobra, co to jest?
Hey, all you Bullhorn fans, stand up and clap your hands.
Um,
Bull!
My tender soul crushed.
a hold!
I can't do anything right.
Z bani, dobre.
Kubson!
Please, my esteem fall any lower?
I have no...
Bitch!
That's right, hurt him!
Mogę mu teraz wpierdzielić?
Forward! Do something, Hopkins!
Another crushing blow for that.
Aha, teraz...
Why am I such a doofus?
O, z kolanka, kurde, takie Muay Thai. Hono tu.
I'm gonna die of embarrassment.
Jesteś moim workiem treningowym.
My mom still thinks I'm a winner.
Ja.
Hey, You bullhorn fans, stand up and clap your hands.
All right, boys. I want to see you sweat.
Bullworth, bullhorns, yeah, yeah, yeah!
Aha, czyli teraz będziemy walczyć normalnie?
There.
Tak, bo już masz życie chyba. Dobra, leżeć. Hono tu, łapę cię od razu i... A, w brzuchola! W ten twój będzioł, kurde! W ten twój będzioł i z bani!
Not too bad, Hopkins.
Dobra? Dobra.
Bullworth rules!
Jimmy Hopkins delivers.
Bullworth rules! Bullworth rules! All the schools!
Łam się. Wow! Bullworth hoodie. Zajebiście. Tam coś, coś leży, tam. O! Pff, like a boss. Zobaczcie, kurde, jakieś buty, tutaj coś jeszcze leży.
I wonder if I'll ever hit someone so hard their hair will come off.
Podnieś to. A, coś zebrałem, ale nie chciałem, żebyś lał, kurde.
Ah, relief.
A. A.
What's up, man?
What's up, man?
Sup?
Fuck.
What up?
What's up, man?
I wish I could do something wild and exciting, like go to the...
Tak takim głosem, wiecie, takim lamerskim.
Keep it real. You think you can figure this out? Oh, it's you!
Hi, it's me, Sheldon.
Kurde, zajebiste są takie kampusy, nie? Takie kurcze w Stanach. Że tutaj macie szkołę, przechodzicie do takich, kurde...
Bust your gut up and watch you bleed.
No czego mnie gonisz, odejdź?
You can't outrun me.
No mnie goni, czy, czy, czy nie mnie? Nie wiem, gdzie mam teraz iść do, do questa. Poczekajcie, mapa, tab. Eee...
Five on so little food.
I wonder what everyone is...
Stop that immediately.
O co tobie chodzi? No przecież nic nie robię.
Greetings and salutations.
Nic nie robię. Chodźmy tam...
Do you even realize how much you suck?
See ya!
Po prawej pójdziemy na questa.
Work for a job.
Po prawej, to znaczy misję. Tutaj raczej są misje, nie questy.
Just look down.
Evil doer.
Anyways, bye!
Ha ha! What a lightweight.
Ten chodzi z jakąś łopatą, czy innym baseballem.
Sorry, buddy. I swear I'll get that
Ech, przemoc, gonią mnie! Odejdź, no panie!
Up yours!
Czy to chodziło o te misje poboczne, czy... Ja nie chcę od niego, niech, nie, niech ginie.
So listen, I really need your help.
Zanieś paczkę, no. Okej, no mogę.
Thanks.
A mogę ją wcześniej otworzyć? Zanieść paczkę do jakiegoś... A, widzicie, kurde, jak biorę paczkę, to wtedy nie mogę w tego, zwykłego questa brać.
You got something for me now, hero?
Co robisz? Dlaczego go do śmietnika wrzucasz?
You got some nerve.
Girls Dorm. Oj, właśnie są takie, kurde, te dormitoria. <laughs> Jak w Harrym Potterze, kurde. O, halo! Halo, mam dla ciebie paczkę.
Much obliged.
Ona schowała sobie w dupę.
I should teach lessons or something.
Piątkę mi dała.
I've got more important things to worry about.
Co się patrzysz?
How are things?
Shut your mouth!
You're a moron.
I will beat you for that!
You're a moron. Agresja.
Get back here right now!
Get back here. Nie uciekniesz przede mną.
Getting away.
A właśnie to robię. Wiecie co, też myślałem o innym ustawieniu kamerki. Co to jest?
You really want to start something?
Defend Bucky.
Cause
Defend...
Sorry.
Sorry.
Sorry about that, Pete.
Get out! Stop, Gary. I'm trying to watch this.
Ah, swim team.
Coś mi wlazło między zęby.
Intellectual stuff. So, tell me, Petey, do you like watching the girls in their swimming costumes?
Come on.
Does that fuel your filthy little fantasies?
Ja lubię.
Gary, just get out of the way.
Oh, Marion, show me your breaststroke again. Or, wait, do you like the boys on the team?
Yeah, right, Gary.
Which is it, Petey?
I see you guys are getting along as usual.
I'm just toughening him up.
Ow! Ow!
Turning him into a man or a woman or something.
Or something.
Hey, Jimmy. Hey, Petey.
Hej!
Ah, Peace Stain. Good to see you.
Co to jest ten al, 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 al.
Listen, Jimmy, I need a favor. Bucky went to the auto shop to get some parts for his science projects. He hasn't come back yet. I think he might be in trouble. Please?
Why don't you go yourself?
I've got homework. <laughs>
Aha.
Okay, I'm frightened.
I'm a pussy!
And I feel really bad. Oh, I think the bullies might have gotten him.
Tak, porwali go.
Please, I'll pay.
I say do it. It's a good chance to show Russell who's in charge around here.
Russell to jest ten taki duży.
Now run along, Stain, before you mark the carpet. Yes. You've got to take care of Russell and his boys.
Yes.
Then, after that, take care of all the other cliques.
Russell boy. Uuu.
Soon this school will be ours.
I don't want the school.
Yeah, well, I do, pal, and I intend to get it. Now go help that dork.
And what are you gonna do?
I've got planning to do.
Planuję. <laughs> Jasne.
Knock it off.
Sorry.
Jakiś pedał.
Uh, sorry.
Ciota. Dobra, znajdź Bucky'ego i pomóż mu. Zobaczmy, gdzie jest. Czy tutaj... Wiem, tak, wiem, że później będzie deskorolka, będzie też rower i będzie też skuter, którego mam zamiar sobie kupić.
I'm a descendant of George Washington Carver.
No. Skuter jest fajny, skuter zawsze spoko, szczególnie... Ej, bo oni go biją!
Bye, then. I can't believe she asked me that.
Jemu życie spada.
You got problems, Bozo.
No piłka! Tsz.
Sheesh.
Patrzcie, jak jestem Cristiano tryhardo.
It wouldn't be so bad if he just cleaned up a bit.
Chodźmy tutaj.
I'll break every bone in your scrawny little body.
Come on, Bucky. Fight back.
Zostaw go!
I'm gonna make you and your boyfriend pay for this!
Ej!
Anything going on?
Later.
Hey, what's your tail?
Jak się Zmieniało target.
Later.
O, czekajcie, czekajcie. Tu to jest bomba, bomba. Śmierdzi bomba, zaraz ci rzucę w pysk.
Hard out here.
<laughs>
Careful now, you might hurt yourself.
Ej. Uh, podnieś to.
Come on, hero. Walk tall, don't you?
Podnieś. Podnieś to.
Now this feels good.
O tak. I co teraz? Kto jest dziwką? Who is the bitch now? Oglądaliście taki film, nazywa się New Guy albo Nowy?
Make me laugh.
I tam było takie spojrzenie, takie wiecie, takie szalone oczy. Crazy eyes. Crazy eyes.
Bucky, you're pathetic.
Ha!
Get closer! Come on, Panty! Don't stop! This is... I must have farted or something.
Dawaj go!
Stinks like your mom!
Dawaj go!
Pound your face in for that.
Dawaj go! A!
Look at the pipsqueak go!
No bo on mi weźmie.
Now let's get down to business.
O! No dobra, dobra, masz.
Closer! Let me get a closer look at that.
Masz, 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 masz. O nie, skończyło się.
Buzz off!
Przewróć, dobrze.
Come on, dude. Chill out. Now don't make a big deal out of this.
Mogę go jakoś... Um,
Later, man. Hey, man.
How goes it?
pomóż Buckiemu, po co? Aha, po te rzeczy nau- naukowe.
Hey, gotta go. Later.
Ten staw. Dobra, ale wiem, że jak teraz będziemy wracać, to nas ktoś odwiedzi. Na bank tutaj będą stali.
I'm going to catch you!
I'm going to
Hey, hey.
Keep
get you.
Come on now.
it real, dude.
I'm going to beat your ass.
You finished.
You're finished.
See ya.
Dobra.
I love you. See you later, Dingleberry.
Dobra, to są jakieś miękkie fryty. Zobaczcie, co, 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 co tutaj w ogóle masz. Patrz, i teraz ci zrobię tak. Muka, frajerze! Kurde, czy wy też się tak bawiliście w gimnazjum, to było jeszcze?
Made him gonna haunt you forever.
Tak, takie wiecie, pokazywaliście tak, a patrz tutaj, a muka. Trz, i takiego, kurde, potężnego ciosa w ramię. Ło. Otwieraj. O! Hej, dziadek.
Nice to know there's a violent, crazy old man on campus. Thanks, Jimmy. That's great. Here, take this.
Mam deskorolkę! <clears throat> Przed chwilą o niej mówiłem, a teraz ją dostałem. Fuck yeah!
Done, done right.
Nie.
Sprained wrist, you'd already be dead.
Halo?
For a second.
Halo?
If my blood sugar wasn't so...
Co znowu
You're
Hey,
do jakiś...
sweet.
Jimmy, I need to get back to the girls' dorm.
Nothing better to do.
Would you please walk me home?
Come on,
Chodź.
If I didn't feel so bad for you, your nose would already be broken.
Daj rączkę, chodźmy. A, walk me home. Okej, rozumiem. Dawaj tą rączkę. Czyli idziemy do, do tego, no. Co one robią? Ej, ej, ej!
You're coming with me. Do that.
A!
You'll be
Prosecuted to the max.
Did you hear there's fresh blood on the floor of the hole?
The law always wins. Lame oid.
No i do dupy chciałem odprowadzić dupeczkę do domu, do dupy dupeczka.
Disappear, sitbag. Broken six times this week.
Fuck! Dobra.
Figures in a dump like this.
Tutaj będziemy kończyć. Dzięki za oglądanie. Jeżeli się spodobało, zostawcie like. A wam się przecież spodobało. <laughs> Kto tam się drze? Ty. Co oni mu tam robią?
Your move, Dillweed.
Zostaw go!
Guess you're not addicted to breathing.
Tyć, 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 tyć. Nikt nie mówił, że będzie łatwo.
Becoming a boxer, my friend.
Dobra.
Next time I'll be on.
Czytaj ogłoszenia. Nie, nie, tutaj już nie będziemy nic czytać. Ja się z wami żegnam. Widzimy się w następnym odcineczku, prawdopodobnie już jutro. Zapisujemy sobie i cześć, pa!